No i w końcu jak się już przepchałem tam przez ten tłum ludzi, reporterów, bo i cała masa zdjęć tam była, bo redaktorzy z gazet, fotografowie. Daję te kwiatki i mówię, że gratuluję, Matusiu, piękna sprawa. Mama się rozpłakała, przytuliła się i mówi: synku, nareszcie.
Kiedyś pamiętam, było takie zdarzenie, że trzeba było namalować godło Polski. Wiadomo, za czasów komuny był orzeł bez korony. Natomiast babcia, jak i mój dziadek, który był historykiem z zamiłowania, wszyscy twierdzili, że godłem Polski jest orzeł w koronie, więc co zrobiłem? Namalowałem orła w koronie. No i bardzo szybko wylądowałem u psychiatry, bo mnie nauczycielka skierowała.
Nazywam się Anna Walentynowicz, jestem żoną Piotra, wnuka pani Anny Walentynowicz. Babcia zawsze była taką osobą, gdzie czuło się nawet trochę strachu w sumie, bo zawsze się bałam, że coś powiem nie tak.
Moja ocena nie jest miarodajna do sytuacji, jaką ludzie przeżywali, bo ja ze skrajnej nędzy dochodziłam i dla mnie to każdy przeżyty rok był tym lepszym. Ja doceniałam każdy przeżyty dzień.